Siemano, ja jestem Hubert 972. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić moją Ukrainę z 65. Tak się ona prezentuje. Nie była malowana, wszystko jest w stanie oryginalnym. Póki co wam tylko tak szybko pokażę, zaraz przejdziemy do szczegółów. Siodło mam, a raczej dostanę. Trzeba jeszcze chwilę poczekać. Przednie koło no original, felga tak samo, jak widać, jakaś nowa, ale tylne jest wszystko w oryginale. A więc, no to tutaj widać, błotniczek jest w stanie oryginalnym. Osłonka oryginalna. Znaczek mam przy sobie, zaraz wam pokażę. Czekajcie chwilę. Ojej. XB3 jest Ukraina. Muszę go jakoś przymocować tutaj. Był. Rączki były białe, oczywiście zażółkły, bo stał w stodole kupę z lat 20. No. Naklejki jeszcze jako takie, bo jak to w sianie stało, no to wiadomo, że oczywiście korby oryginalne, pedały CCP. Drugiego wam pokażę, jak rowerek obrócę, bagażnik oryginalny. Tylny błotnik tak samo, lampa również. Jak widać, oponka też jest oryginalna, felga tak samo. Zaraz, o, tu są znaki takie, a tu gdzieś były ruskie napisy. No, oryginalna oponka. Więc, no jak widać, tu jest rocznik, ale nie widać nic. No, także jak widać, rowerek jest bardzo, bardzo fajny, niemalowany, trochę rdza go złapała, ale to wiadomo, że to jest stary rower, nie? To nie jest nówka sztuka. No, teraz go wam się postaram przewrócić na drugą stronę jakoś. Teraz go tu przewrócimy. O, cyk. No, ciężka jest, wielka. Co wy sobie myślicie, kurde. O, koła chyba 26 albo 8. Jestem pewien, również naklejeczki. Stan perfekcyjnie dobry. Widać, że pisze CCP, tylko że No. Jeden pedał jest trochę inny, drugi też, a obydwa jakby oczywiście Ukraina. Pompeczkę mam. No. To jest taki szybki odcinek. Mam dzwonek, trzeba będzie tylko założyć i Ukraina będzie praktycznie sprawna. Tak ona się prezentuje z tego ujęcia. No, mi się wydaje, że to jest Ukraina Ural. Chyba tak. Oryginał. No, jeszcze wlecę niedługo jakieś nowe odcinki. Na razie jest na moim kanale dokładniejszy taki z roweru marki Aucm. Oczywiście ruski, jakby inaczej. No i na razie jest też Ukrainka. Będę wrzucał filmy praktycznie prawie codziennie. Z jakichś małych robótek, takich rzeczy. No, następne filmy będą z rometów, moich pozostałych rowerów. No, a więc... No, fajna jest Ukraina. No. Tak, będę na nią musiał wsiadać. I teraz się robi nogę. Cyk! I jedziemy, nie? <laughs> Jak to na Ukrainę przystało. Nowiuśka ona nie jest, ale... <laughs> Fajny rowerek, nie no. Rdza złapała trochę chrom. Wiadomo, że rdza tu zawsze lezie. No, pełno jest tej rdzy, no ale kurczę. No. Piszczy. Wiadomo, bagażnik też oryginał. O, mój piesek przyszedł. Nusia! Nusia! No, fajny jest piesek, nie? No. Powącha sobie. A więc no co, no ja będę się z wami powoli żegnał. Na tle tej pięknej Ukrainy. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, ciepło. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!